Przedstawiałeś na kongresie top 10 takich wydarzeń, najciekawszych, najważniejszych wydarzeń PR-owskich.
Ale bardzo ważne, subiektywnie, czyli to nie jest zobiektywizowane jakoś.
Okej. Wybór Adama Łaszyna.
Tak.
Było kilka ciekawych dla mnie rzeczy.
Mhm.
Debiut roku. W tym momencie pojawia się tutaj plansza ze zdjęciem pewnego nieznanego człowieka, który pewnie też jak tutaj przez publiczność, jak i przez widzów nie zostanie rozpoznany, a okazał się nim poseł Arłukowicz.
No ciekawe jest to, że to zdjęcie pochodziło z materiałów promocyjnych stacji TVN w związku z programem Agent, w którym to występował poseł Arłukowicz. I wydaje mi się, że to jest jakieś jego spore osiągnięcie, że tego agenta mu za dużo nie wyciągano, że dopiero po jakimś czasie ludzie się zorientowali, zaraz, ten Arłukowicz to przecież on był w tym agencie, prawda?
To on, tak? Ciekawe, jak ktoś przypomniał sobie o tym. Może on sam.
No, kiedyś Olechowski powiedział taką fajną sentencję, że im wyżej małpa na drzewo wchodzi, tym bardziej jej tyłek widać, tak? Także w momencie, kiedy Arłukowicz był coraz bardziej znany, no to wiadomo, że wtedy patrzy się, skąd pochodzą tacy ludzie, a jego wejście do salonów medialnych, tak można by było to nazwać, było dosyć spektakularne. Właśnie w mojej opinii najbardziej spektakularne w ostatnim roku.
I przemyślana, i takie wow, bon moty, tak?
Tak.
Wie, jak rozmawiać z dziennikarzami, mediami, tak?
Przystojny facet.
Żeby pojawić się, daje konkretne, krótkie zdania, które łatwo zacytować. Spoko. Debiut.
No nie bez powodu pewnie został samym agentem wcześniej, tak? Bo to też musiał mieć już takie cechy, które sprawiają, że...
Okej. On chyba zwyciężył ten program, to była chyba któraś edycja jego.
Ja już nie pamiętam, czy on zwyciężył, czy on był agentem.
Okej.
Bo tam była taka...
Nie, nie był.
Nie był. On zwyciężył to, tak?
Nie był. Tak, a on chyba rozszyfrował też agenta. Tak, jak kojarzę jakieś migawki, to tak.
Aha. A to warto byłoby pogrzebać, zobaczyć skąd jest ta kariera, <laughs> jakie ma korzenie.
Tak.
Bo na pewno związek skutkowo-przyczynowy jest między popularnością obecną, a tym, że tak dobrze wypadł w tamtym programie.
Zwłaszcza, że jego kariera, rzadko się zdarza, żeby uczestnicy programów tam typu reality show budowali takie mocne kariery, bazując tylko na tym. Ona właściwie dopiero wyszła po tym, jak stał się sławny.
No, zwycięzca pierwszego Big Brothera jest do dzisiaj posłem,
Dosyć takim dziwnym.
ale wybranym drugi raz.
Okej, ale
Także to gdzieś tam jednak funkcjonuje. Tak?
chyba w jego regionie, bo generalnie na arenie ogólnopolskiej.
Rozpoznawalność jest bezcenna w naszych czasach. Bezcenna zupełnie, także...
Okej. Kolejne z twojej listy to jest powrót, czy medialna ofensywa generała Jaruzelskiego.
Mhm.
Myślę, że to jest bardzo świadoma, przemyślana taka strategia, bo rzeczywiście był taki, teraz może trochę mniej ze względu na aktualne wydarzenia, ale rzeczywiście Jaruzelski tu, Jaruzelski tam. Jakby jego takie próby z jednej strony oczyszczania się, a z drugiej dziennikarze sami zaczęli grzebać. I to, co ciekawe, to nie było tylko związane z rocznicą, bo zazwyczaj Jaruzelski pojawia się przy rocznicach
Bądź przy procesach. Mhm.
Albo przy procesach. A tutaj nagle on, jakby świadomy wybór, bardzo przemyślane wypowiedzi, taki trochę inny wizerunek.
Mhm. To się, wydaje mi się, że ten poprzedni case, on się łączy z tym, o którym teraz rozmawiamy, bo tu też kluczem do mediów, czyli takim w zasadzie coś, co otwierało drzwi mediów, jest owa rozpoznawalność. Tak? Jaruzelski jest rozpoznawalny totalnie. Ja nie sądzę, żebyśmy znaleźli wielu dziennikarzy, którzy nie chcieliby przeprowadzić wywiadu z Wojciechem Jaruzelskim.
Okej.
Mieć coś takiego w swoim portfolio to nawet osobiste przeżycie ciekawe, prawda? Rozmawiałem z tym, który wprowadził w Polsce stan wojenny. A więc
A nagle Jaruzelski zaczął się zgadzać na wywiady, bo to też nie...
zdecydował się, że media będą dla niego pośrednikiem jego komunikacji. Zdaję sobie sprawę, że kres jego żywota się zbliża. I jak sądzę, tak to oceniam subiektywnie, zdaję sobie sprawę z tego, że nie jest w stanie wybielić się, to znaczy zaprzeczyć faktom, które zapisały w historii go w nie najlepszych kontekstach. Ale to, co może zrobić, to zrelatywizować to, przedstawić argumenty, które pokazują, że nie jest wyłącznie negatywną postacią.
Poza tym jest przygotowany na trudne pytania, na konfrontację.
Także na dobrą sprawę on teraz walczy o swoje życie po życiu.
Miejsce w historii jakieś tak.
O to, w jaki sposób on będzie żył właśnie w historii. I z tego punktu widzenia, wiedząc, że media chętnie będą z nim rozmawiać, musi się godzić też na warunki, jakie media, znaczy na sposób, w jaki media funkcjonują. A więc musi się godzić na trudne pytania, musi się godzić na to, że będą go konfrontować z trudnymi faktami.
Konfrontować z ofiarami.
Dokładnie. I że wtedy nie może zdezerterować. <laughs> I coś, co wspomniałeś przez chwilę, jest świetnie przygotowany do tych spotkań. Znakomicie i to także nie tylko merytorycznie, że potrafi odpowiedzieć na trudne pytania, ale także pod tym medialnym, w tym medialnym charakterze. Na przykład cytuję, bardzo często zauważyłem, jakieś poprzednie wypowiedzi bądź poprzednie programy autorów, znaczy dziennikarzy, z którymi rozmawia, co tworzy więź między nimi.
Okej.
A więc on się przygotowuje do konkretnego wywiadu.
Nie jest oderwany. Okej.
Tak.
Okej. I nie mógł się nie pojawić na kongresie słowo Facebook, na te, które jest teraz wszędzie i zmienia też jakby, zmienia zachowania branży PR, powstają nowe, właściwie to jest cały czas taki jeden wielki eksperyment, a czasami nawet pole minowe.
Tak.
Wspomina się, że powstają osobne strategie, czy takie stylebooki, jak zachowywać się, jeśli chodzi o to medium.
Wydaje mi się, że właśnie z Facebookiem zakończyła się era takiego eksperymentowania jako takiego, tak? Że to trwało przez ostatnie tam, nie wiem, 2 czy może nawet 3 lata, podobnie jak z blogami, z Twitterami, nie wszystko przeszło, tak? Nasza klasa ma ogromną liczbę użytkowników, ale jakoś nie istnieje tak, tak, ale nie istnieje na przykład w obiegu medialnym nasza klasa w takim stopniu jak Facebook, tak?
Tak, słupki wyglądają świetnie, ale
Gdzieś to jest, ma większe przełożenie, jakby to powiedzieć, wchodzenia do świadomości zbiorowej, tak? Nie pojedynczych użytkowników. I Facebook obecnie, moim zdaniem, właśnie w ciągu ostatniego roku przeszedł pewien Rubikon. Stał się właśnie liderem, jeżeli chodzi o wyznaczanie kierunków komunikacyjnych. Bo jeżeli nasza klasa ma 7 razy więcej użytkowników, ale jednak idzie drogą, którą wyznaczył Facebook.
okej, goni po prostu lidera, tak?
Tak, to prawda. Fakt, że ma kapitalny zasób, więc kto wie, czy to nie wyjdzie też naszej klasie i nie przejmie tego, ale jednak Facebook wyznacza trendy i obecnie w naszej branży, w branży PR-owskiej, nie istnieć w Facebooku to no, jak nie mieć strony www, to jest absolutnie już rzecz zupełnie podstawowa, a także to, o czym ty wspomniałeś, istnieje nowy obszar zagrożeń, realnych zagrożeń. To nie są już zagrożenia grup dyskusyjnych, które gdzieś się pojawiały, tylko to są zagrożenia już solidnego medium, do którego mają dostęp, duży dostęp tak zwani liderzy opinii, którzy tą opinię przekazują dalej, a więc między innymi media.
I wszystko dzieje się w takim czasie rzeczywistym. Właściwie reagować trzeba bardzo szybko, nie ma czasu na opracowanie strategii, zwłaszcza w sytuacji kryzysowej, nie?
Tak. To jest podstawa w sytuacji kryzysowej, żeby reagować szybko, ale też reagować właściwie. W Facebooku wiemy, że trzeba reagować szybko, ale czy wiemy, jak reagować właściwie?
Tak, nie ma też, jakby sami użytkownicy są bardzo nieprzewidywalni.
Mhm.
Nawet teraz w czasie tego kongresu dzieje się akcja z HTC marką, nie wiem, czy czytałeś na tego, okej, to pojawi się pod ten link, ale rzeczywiście to pokazuje, że nawet fajne akcje i czasem ciekawe, fajne pomysły, które w innych mediach działały, nagle na Facebooku mogą zupełnie nie działać, odwrócić się przeciw twórcom.
Nie zauważyłem. Aha. Się okazuje, że tam jest jakaś taka szpilka, która sprawia, że ten balon pęka.
Tak, no bo tak, więc no to rzeczywiście nie lubię nazywania kolejnych pokoleń czy roków, ale myślę, że rok Facebooka to będzie tutaj dobrym określeniem.
Tak? Tak, tak.